Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
W radosną uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, Kościół zaprasza nas do stanięcia pod krzyżem Jezusa i do przyjęcia na nowo Testamentu, który wtedy Pan wypowiada. To niezwykłe, że w ostatnim momencie swojego życia Jezus powierza nas wszystkich Maryi. Maryja jest ikoną i wzorem Kościoła, oblubienicy Chrystusa. Tak jak ze śpiącego w raju Adama została utworzona Ewa, tak obok Jezusa ukrzyżowanego stoi Maryja, nowa Ewa, matka Odkupiciela. Z przebitego boku Jezusa rodzi się Kościół. Umiłowany uczeń jest oddany przez Jezusa Maryi, a ona powierzona umiłowanemu uczniowi. Rzeczywiście, według tradycji zadaniem Jana Apostoła była później opieka nad Maryją, ale w postaci umiłowanego ucznia jest ukryty każdy z nas. Być może nieraz zastanawiamy się, czy relacja z Matką Bożą nie jest tylko dla wybranych, pobożniejszych ludzi. Ale chyba nie ma bardziej przekonującego argumentu jak ten, że serdecznym pragnieniem samego Jezusa jest nasza osobista więź z Maryją. Ona, przez którą Syn Boży przyszedł na świat, nigdy nie zatrzymuje nas na sobie, ale zawsze jakby automatycznie prowadzi nas do Syna. Zawierzenie Maryi, jak pokazuje historia naszej ojczyzny i historia wielu świętych, dokonuje się nie w momentach błogości i duchowego spokoju, ale w chwilach dramatycznych. Król Jan Kazimierz składa śluby lwowskie w sytuacji zalania Rzeczypospolitej przez Szwedów. 300 lat później błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński przygotowuje śluby jasnogórskie w czasach komunistycznego reżimu, sam będąc uwięziony. Święty Jan Paweł II po przeżytym zamachu nie tylko przebacza zamachowcy, ale ofiarowuje kulę, która przeszyła jego organizm, Matce Bożej Fatimskiej.
Kiedy dziś nasza ojczyzna jest podzielona, nie poprzestańmy na narzekaniu, ale z ufną modlitwą zwróćmy się do Maryi. Ramiona krzyża są wystarczająco szerokie, by mogły ogarnąć przepaść ludzkiego serca. Maryja jest nadal królową naszej ojczyzny i ona pragnie, byśmy jeszcze bardziej oddali się jej Synowi. Dla każdego z nas jest dzisiaj dobry dzień, żeby na nowo powierzyć się Maryi. Stańmy w osobistej modlitwie przy ukrzyżowanym Jezusie i Maryi, Matce Bolesnej, z pokornym sercem pozwalając, by Jezus nas oddał w jej ręce oraz przyjmując ją za naszą matkę. Doświadczenie osobistego kryzysu, rozbitego małżeństwa, utraty pracy, zmagania z chorobą to momenty, w których właśnie ona, Maryja, może nas bezpiecznie przeprowadzić przez krzyż do zmartwychwstania.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.